No niesamowicie wielkie, ważne spotkanie. Przyjechaliśmy tu ze ścisłym planem taktycznym. Uważam, że naprawdę udało się w prawie 100% to wszystko zrealizować, bo tak naprawdę przez cały mecz to nie wiem, czy Wisła Płock nam zagroziła, ale na pewno też słowa uznania dla drużyny przeciwnej, to jakie przeistoczenie przeszła ta drużyna, jak dobrze, jak stara się grać piłką. No naprawdę jestem pod wrażeniem. To, że dzisiaj przegrali mecz, to tak naprawdę nic nie znaczy. Widać po prostu rękę trenera Stano.
Ale myślę, że na uznanie to wy przede wszystkim zasługujecie po tym spotkaniu, bo tutaj rzadko kto wygrywa w ogóle, a wygrywa 3-0 to w zasadzie nikt. Wy naprawdę z dość dużą pewnością siebie do tego spotkania przystąpiliście i w zasadzie zrealizowaliście już chyba cel, który sobie przed tym sezonem postawiliście, bo jest w zasadzie już na 99% utrzymania.
No na pewno postawiliśmy ogromny krok ku temu tak naprawdę. No, myślę, że ta przewaga wydaje się być w miarę bezpieczna, chociaż dopóki to wszystko nie jest pewne matematycznie, no to trzeba się z jakimś tam świętowaniem wstrzymać. No co do meczu, no to jest piłka nożna, różnie się tak naprawdę te mecze układają. Dzisiaj pomimo tego, że uważam, że naprawdę byliśmy bardzo dobrze taktycznie dysponowani, to też pomogło najzwyczajniej w świecie szczęście, bo bramka na 1-0 to tak naprawdę błąd bramkarza podczas wyprowadzania piłki, bramka na 2-0 to jest jakiś rykoszet, no i tak naprawdę później wynika z tego, że ten mecz jest ustawiony.
Za tydzień mecz z Lechem Poznań. Zastanawiam się, jak wy do niego podejdziecie, bo to też będzie w pewien sposób prestiżowe dla was. Lech, który walczy o Mistrzostwo Polski i zatrzymanie, utarcie nosa takiemu rywalowi to także pewnie dla was taka z prestiżowego punktu widzenia ważna sprawa.
Mamy takie plany.
No, uważam, że z pełnym przekonaniem byliśmy bardzo dobrze przygotowani do tego meczu taktycznie. Przede wszystkim wiemy, jak biegać bez piłki, co jest bardzo ważne w tej lidze i myślę, że tutaj robota trenera Szulczka no ja nie powiedzieć, kurczę, nie, no nie mam słów, w sensie najlepsza robota trenera, w sensie w tym tygodniu. Wiedzieliśmy, jak biegać, jak podejść do Płocka, wiedzieliśmy, jak ich presować, ponieważ wiedzieliśmy, że będą grali piłką od bramkarza i tak dalej, wiedzieliśmy, że się pomylą. Także taktycznie myślę, że rozwaliliśmy ten mecz.
Czyli rozumiem, to jeszcze nie jest moment na to, żeby ogłaszać wakacje. Wy jeszcze macie dwa zadania do wykonania w tym sezonie.
Momencik. Możesz nie przeszkadzać? Jeszcze raz poproszę.
Czyli rozumiem, że to jeszcze nie jest czas, żeby ogłaszać wakacje. Wy jeszcze macie dwa małe cele w tym sezonie do zrealizowania.
Tak, dwa małe cele do zrealizowania. A cel, mówię, który przed sezonem już wcześniej powiedziałem, myślę, że zostanie osiągnięty za tydzień w derbach, gdzie będziemy się przeciwstawiać Lechowi. Także będziemy przeszkadzać w tym celu, który ma Lech.